Stali. I panie trenerze to samo. Bardzo proszę o kilka słów na temat meczu.
Dziękuję, panie trenerze, za, za gratulacje. No, zacznę tradycyjnie, tak jak od kilku tygodni, my jeszcze niczego nie wygraliśmy. E, na pewno ten mecz e, był e, dla tych kibiców, tak? To, to, to ten stadion, który e, żyje, bo powtarzam to w zasadzie po każdej konferencji, e, nie chcieliśmy tego, tego święta zepsuć, tak? Bo e, trzy dni temu e, wyprzedany cały stadion, dzisiaj również e, ludzie żyją w Stalowej Woli e, Stalówką e, i tak naprawdę e, naszym zadaniem było, żeby wracając do domu byli zadowoleni, tak? I, i, i to się, to się udało. E, sam mecz, taka bardzo rwana pierwsza połowa, żadna z drużyn gdzieś tam nie, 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 nie miała płynności w grze. E, na pewno e, druga połowa dużo ciekawsza, bo i bramki, i, i więcej sytuacji, e, więc e, wydaje się, że, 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 że graliśmy już tutaj lepsze spotkania, ale, ale na pewno dzisiaj liczy się przede wszystkim to, że, że wygraliśmy i, i gramy finał za, za trzy dni. Na pewno e, takie trudne decyzje, tak, bo no, mamy kadrę naprawdę wyrównaną i chyba dzisiaj pierwszy raz w tym sezonie zagraliśmy takim samym składem jak mecz poprzedni. E, przymierzaliśmy się na pierwszym treningu poniedziałkowym do tego, żeby zagrał Adam Imiela, później e, zmieniliśmy tą, tą decyzję. E, na pewno to jest taki moment dla, dla Adama trudny, bo, bo wiadomo, że to jest samiec alfa i on chce grać za każdym razem. E, no i to dla mnie też taki trudny, trudny moment, bo, bo to taki trochę mój syn e, i, i, i wiadomo, że, że to jest w takim momencie trochę e, trudna, trudna ta relacja, tak? Ale no, naszym zadaniem jest to, żeby zrobić wszystko, żeby, żeby drużyna funkcjonowała jak najlepiej i takie decyzje podjęliśmy. E, Wchodzą zmiennicy, dokładają jakości. No, zobaczcie, mamy wszystkich zdrowych zawodników na tym etapie sezonu. To jest, wydaje się, prawie niemożliwe, tak, a, a, a tak naprawdę praca, którą tutaj cały sztab wykonuje, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i, i dość, że mamy równą kadrę, to jeszcze mamy zdrową, także to super, super sprawa. Dzisiaj chwilę jeszcze radości i, i, i od jutra pracujemy, w sobotę Kalisz. No i co, znowu spróbujemy, tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Jakaś specjalna taktyka na przeciwnika, bo rozbudzone apetyty są wszystkich.
No, graliśmy już z Kaliszem dwa razy, dwa razy zero jeden.
W pierwszym meczu kartka Piotrczaka ustawiła tamto spotkanie. Notabene w mojej ocenie niesłuszna czerwona kartka. Tu mecz, który wydaje się, że był jednym z najlepszych w tej rundzie, ale, ale też nie potrafiliśmy go wygrać. No, jesteśmy przygotowani już, jesteśmy przygotowani, tak wiadomo, że w tym momencie jeszcze trochę tam sobie obejrzymy jeszcze, jeszcze ten mecz Kalisza i, i pewnie jeszcze coś tam więcej zobaczymy, ale, ale no to, to już w tej chwili to, co pan trener powiedział, no tu nikt nikogo już nie zaskoczy, bo, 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 bo ta liga już się kończy i, i my wszystko wszystkich wiemy, tak samo wszyscy wszystko o nas wiedzą, także to.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zadać pytanie? Jeśli nie ma pytań, to dziękuję Państwu za